Cześć! Witam Cię serdecznie po świąteczno-noworocznej przerwie. A jeśli przerwa była noworoczna, to może warto byłoby jakoś podsumować ten stary rok. No, pewnie, że warto. Dlatego przygotowaliśmy dla Ciebie przegląd pięciu najważniejszych RODO wydarzeń dwa tysiące dwudziestego roku. Z przeglądu dowiesz się, co się wydarzyło i w jaki sposób może wpłynąć to na Twój biznes czy organizację. No to co? Zaczynamy! Rok dwa tysiące dwudziesty przeszedł do historii. Co ciekawe, nie tylko z powodu pewnego wirusa na literę K, również z perspektywy branży RODO wydarzyło się naprawdę dużo. W mojej subiektywnej opinii wydarzyło się znacznie więcej niż w dwa tysiące dziewiętnastym roku, a jedynym rokiem mijającej dekady, który dostarczył podobnej ilości nowych informacji i zmian, był rok dwa tysiące osiemnasty. Wydarzenie numer jeden. RODO na wojnie z COVID dziewiętnaście. To, że o RODO nie mówiono tak dużo od maja dwa tysiące osiemnastego roku, to w dużej mierze zasługa COVID dziewiętnaście. Zaczęło się bardzo nieśmiało. Pojawiły się pierwsze pytania o możliwość mierzenia temperatury w miejscu pracy. Później pracodawcy zaczęli rozważać możliwość pytania o kierunki zimowych urlopów. Kolejnym krokiem była analiza możliwości pracy zdalnej pod kątem zgodności z RODO. Wykonywano analizy ryzyka, przygotowywano poradniki czy wytyczne. Potem na pewien czas temat COVID dziewiętnaście przycichł, aż do ponownego lawinowego tym razem wzrostu zakażeń. Pojawiły się nowe, bardzo praktyczne pytania związane z RODO. Czy możemy informować zespół o tym, kto konkretnie choruje? Czy pracodawca ma prawo nakazywać pracownikom wykonywanie testów na COVID dziewiętnaście? Czy pracodawca może prosić pracowników o wysłanie mu wyników testów? Praktycznych pytań było znacznie, znacznie więcej. Większość odpowiedzi znajdziesz na naszym blogu i kanale YouTube. Żeby ułatwić Ci poszukiwania, zalinkowaliśmy do tych materiałów na dole w opisie odcinka. Pytanie, czy RODO zdało ten trudny egzamin z elastyczności, możliwości racjonalnego i zdroworozsądkowego stosowania w obliczu kryzysowej, bez wątpienia kryzysowej sytuacji? W mojej opinii tak. Z jednej strony pojawiło się wiele różnych, często sprzecznych ze sobą interpretacji przepisów i różnych odpowiedzi na pytania, o których wspominałem wcześniej.
Mimo to przepisy RODO okazały się być na tyle elastyczne, żeby umożliwić zdroworozsądkową wykładnię. Okazało się, że RODO daje możliwość ochrony praw osób, przede wszystkim pracowników, z drugiej strony umożliwia również pewną ingerencję w ich prywatność i tym samym skuteczną walkę z pandemią. Czy administratorzy danych poradzili sobie z tym wyzwaniem? W mojej opinii tutaj również odpowiedź brzmi tak. W większości przypadków kwestie COVID a prywatność były konsultowane z inspektorami ochrony danych, szukano optymalnych rozwiązań, żeby nie narażać pracowników na naruszenie ich prywatności. Nasze artykuły i wideoporadniki poświęcone RODO w czasach koronawirusa biły rekordy popularności. Pracownicy również byli wyrozumiali w stosunku do działań pracodawców. W większości przypadków rozumieli to, że pewne ograniczenia ich prywatności są po prostu niezbędne. A jak na tym tle wypadł nasz krajowy organ nadzorczy, czyli Urząd Ochrony Danych? Większość ekspertów krytykuje UODO za mm, brak jednoznacznych wytycznych czy rekomendacji. No, rzeczywiście nie otrzymaliśmy odpowiedzi na część mm, pytań związanych ze stosowaniem RODO w sytuacji COVID dziewiętnaście. W związku z tym Związek Firm Ochrony Danych Osobowych Z F O D O przygotował listę postulatów do prezesa UODO. Ich spełnienie mogłoby no, na pewno bardzo pomóc w skutecznym stosowaniu RODO. Póki co odpowiedzi brak. No, można też podejść do tego tematu z zupełnie innej strony. Może właśnie tak to powinno wyglądać. Może rolą organu nadzorczego powinno być właśnie ograniczenie się do bardzo ogólnych wytycznych i sygnalizacji. Podczas jednej z telekonferencji doktor Wojciech Wiewiórowski, czyli były GIODO, aktualny Europejski Inspektor Ochrony Danych Osobowych, podkreślał, że od RODO oczekiwaliśmy właśnie deregulacji. No to mamy deregulację. Dzięki zostawieniu większej swobody administratorom danych przepisy są bardziej życiowe i przyjazne w stosowaniu. Podsumowując, rok dwa tysiące dwudziesty doskonale uwidocznił jedną z głównych zalet, dla niektórych wad, RODO. Chodzi o dużą elastyczność tego aktu prawnego. Co to oznacza dla Ciebie? Tak długo, jak długo UODO nie odniósł się oficjalnie do danej sprawy, stosuj elastyczne podejście. Oczywiście pamiętaj, żeby podeprzeć to stanowisko wewnętrzną, koniecznie spisaną analizą, żeby w razie kontroli móc wykazać dochowanie należytej staranności. No, nie chcemy przecież uzasadniać swojego stanowiska inspektorom UODO na zasadzie no, tak nam było wygodniej, więc tak sobie zadziałaliśmy.
Wydarzenie numer dwa. Nowy szeryf w mieście, czyli UODO nakłada kary. Zgodnie z informacjami zaczerpniętymi z naszych prywatnych źródeł i z portalu enforcement tracker kropka com, UODO w dwa tysiące dwudziestym roku nałożył jedenaście kar. To o trzy kary więcej niż rok wcześniej. Łączna kara nałożonych kwot, kar w dwa tysiące dwudziestym roku sumuje się do kwoty około trzy miliony czterysta tysięcy złotych. Osiem kar nałożonych w dwa tysiące dziewiętnastym roku sumuje się łącznie z kolei do kwoty ponad czterech milionów złotych. Czyli organ nadzorczy nakłada nieco niższe kary niż rok temu, ale za to nieco częściej. Wiele z tych kar dotyczy sytuacji, sytuacji pozornie dość błahych. Warto podkreślić, ym, warto to podkreślić, bo jeszcze kilka lat temu lekceważenie GIODO było dość powszechną praktyką i uchodziło wielu administratorom płazem. Tymczasem w dwa tysiące dwudziestym roku UODO stanowczo dyscyplinował niechcących z nim współpracować administratorów danych. E, przykładem takiej dyscyplinującej decyzji jest na przykład bardzo wysoka, bo był to górny limit kary dla administracji publicznej, kara dla głównego geodety kraju. E, pewności siebie UODO dodały też dwa kluczowe orzeczenia wojewódzkich sądów administracyjnych w U S A w sprawie Morele i Aleksandrowa Kujawskiego. Nie uprzedzam jednak faktów, bo te orzeczenia zasługują na osobne omówienie. Patrząc na obecną sytuację, wszystko wskazuje na to, że rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy będzie rekordowy pod względem nałożonych przez UODO kar. My tymczasem dalej będziemy kon-, komentować kary nakładane przez UODO na naszym blogu i kanale Czas na RODO. Link do rejestru kar na dole w opisie odcinka. Wydarzenie numer trzy. Kary z dwa tysiące dziewiętnastego roku dla Morele, Morele Net i Aleksandrowa Kujawskiego utrzymane przez W S A. W przypadku obu kar eksperci podnosili liczne zarzuty i kwestionowali ich zasadność. My oczywiście też wiele pisaliśmy o obu tych przypadkach, linki do artykułów, em, i odcinków Czas na RODO w opisie odcinka. Dodatkowe emocje wywoływał na przykład fakt, że kara dla, dla Morele Net była najwyższą nałożoną do tej pory przez polski organ nadzorczy. Postępowaniu przed UODO zarzucano, zarzucano między innymi to, że nie zdecydo-, nie zdecydowano się na powołanie biegłego. Biegły z zakresu obszaru I T Security mógłby ocenić na przykład, czy stosowanie, mm, stosowane przez spółkę zabezpieczenia były adekwatne. Z drugiej strony mamy prezesa UODO, który również był w nieciekawej sytuacji, bo ciążyła na nim bardzo duża presja na nałożenie wysokiej kary, ponieważ naruszenie UODO, wyciek danych dotyczył bardzo wielu osób.
A przypominam, że jeszcze na początku dwa tysiące dziewiętnastego roku zarzucano UODO brak stanowczości w karaniu naruszeń RODO. Zarówno w przypadku kary dla Morele kropka net, jak i Aleksandrowa Kujawskiego W S A utrzymał kary nałożone przez organ nadzorczy. Były to jedne z pierwszych postępowań odwoławczych przeprowadzonych przez W S A. Pamiętajmy jednak, że model sądowej kontroli decyzji zakłada, że sąd bazuje na dokumentach zebranych przez organ nadzorczy. Nie przeprowadza się dowodów z zeznań świadków czy opinii biegłego, co jest typowe dla postępowania administracyjnego. Wielu przedstawicieli doktryny wskazuje, że decyzje prezesa UODO na etapie sądowym powinny być rozpatrywane w trybie postępowania cywilnego, jak ma to miejsce chociażby w przypadku decyzji prezesa U O K I K. W takich przypadkach sąd może przeprowadzić dowody, powołać biegłych, ocenić merytorycznie zasadność i celowość decyzji. Gdyby sprawami Morele kropka net czy Aleksandrowa Kujawskiego zajął się sąd powszechny, orzeczenia mogłyby wyglądać zupełnie inaczej. Może w przyszłości któraś ze spraw trafi przed Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej T S U E, który wymusi zmianę procedury odwoławczej z administracyjnej na właśnie cywilną. W tym momencie jednak jedyną możliwością odwołania się ukaranych administratorów pozostaje skarga do Naczelnego Sądu Administracyjnego N S A, którą wnosi się na podstawie podejrzenia o naruszenie mm, prawa materialnego przez błędną jego wykładnię lub niewłaściwe jego zastosowanie. Wydarzenie numer cztery. Uczelnia S G G W i Virgin, Virgin Mobile, e, czyli jak UODO wyobraża sobie RODO w akcji. Na czym dokładnie polega monitorowanie przestrzegania RODO przez inspektora ochrony danych J D? Jak J D powinien współpracować z administratorem danych osobowych? Za co odpowiada J D, a za co odpowiada administrator danych? W jaki sposób powinniśmy na bieżąco monitorować zabezpieczenia I T? Jeśli nurtowało Cię którekolwiek z tych pytań, koniecznie przeczytaj decyzję UODO w tytułowych sprawach. Uzasadnienia decyzji, e, zawierają bardzo wartościowe informacje dla każdej osoby zajmującej się RODO. My również oczywiście pisaliśmy o karze dla S G G W. Obie kary odnotowaliśmy naturalnie w naszym rejestrze kar. Linki do omówień znajdziesz na dole w opisie odcinka. Wydarzenie numer pięć. Schrems dwa, czyli kolejne zawirowania w transferach danych do państw trzecich. Bardzo ważne orzeczenie Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej dotyczące transferu danych do państw trzecich.
Orzeczenie sprawiło, że Privacy Shield przestało być tarczą chroniącą i ułatwiającą transfer danych do Stanów Zjednoczonych. Nie to było jednak najważniejszą konsekwencją orzeczenia. Chodzi o to, że wszelkie transfery danych do państw trzecich, również te oparte na standardowych klauzulach umownych, e, wymagają od teraz oceny stanu prawnego państwa docelowego. Wyjątkiem od tej sytuacji są oczywiście transfery oparte na decyzji mm, Komisji Europejskiej. Wyrok T S U E mocno namieszał w obszarze transferu danych osobowych do państw trzecich. W praktyce bardzo utrudnia współpracę biznesowe z podmiotami gospodarczymi z państw trzecich. Zmusza administratorów danych do przeprowadzania czaso- i kosztochłonnych analiz stanów prawnych państw trzecich. Jaka będzie odpowiedź rynku? Czy wyrok znacząco ograniczy transfery danych do państw trzecich? Czy może administratorzy zaczną masowo analizować systemy prawne obcych państw? Odpowiedź poznamy pewnie już w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. My oczywiście przygotowaliśmy dla Ciebie obszerny artykuł na ten temat. Dowiesz się z niego, jak legalnie transferować dane osobowe do państw trzecich w nowej rzeczywistości, bo tekst opisuje też konsekwencje orzeczenia Schrems dwa. Link do niego oczywiście znajdziesz na dole w opisie odcinka. Podsumowując, jak mówi chińskie przekleństwo, obyś żył w ciekawych czasach. No i rzeczywiście rok dwa tysiące dwudziesty był bez wątpienia hmm, ciekawy. No, to chyba najbardziej optymistyczny przymiotnik, jakim możemy określić ten rok. E, Jak widzisz z dzisiejszego omówienia, również na polu RODO działo się bardzo dużo. Co robić? Jak żyć? Wystarczą dwa proste kroki. Monitoruj zmiany i wdrażaj je w swoim systemie ochrony danych osobowych. Oczywiście tylko w przypadku, jeżeli jakaś zmiana doty- dotyczy Twojego biznesu czy organizacji. Pomożemy Ci zarówno w pierwszym, jak i drugim kroku. Wszystkie najważniejsze zmiany w przepisach, ich praktyczne omówienia i porady, jak wdrożyć je w praktyce, znajdziesz na naszym blogu i kanale Czas na RODO. Dlatego, jeżeli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj nasz blogowy newsletter i kanał na YouTube. Link do zapisu, do subskrypcji gdzieś tutaj na dole powinien się pojawić. Z nami nie ominą Cię żadne RODO zmiany. Dzięki za uwagę, do zobaczenia, cześć!